Lubimy oceniać innych. Jakoś własne wady mniej rażą, za to cudze dostrzegamy bardzo wyraźnie. Jezus pyta, można powiedzieć z poczuciem humoru, czemu widzisz drzazgę w oku brata, a belki we własnym oku nie dostrzegasz? Mocne. Hipokryzja w osądzaniu jest powszechna. Może pora spuścić z tonu, zająć się sobą i spojrzeć na bliźniego dzięki temu z miłosierdziem. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni, bo takim sądem, jakim sądzicie, i was osądzą. I taką miarą, jaką wymierzycie, wam odmierzą. Czemu to widzisz drzazgę w oku swego brata, a nie dostrzegasz belki we własnym oku? Albo jak możesz mówić swemu bratu: pozwól, że usunę drzazgę z twego oka, podczas gdy belka tkwi w twoim oku. Obłudniku, usuń najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka twego brata. Nie sądźcie. Chodzi o pochopne, potępiające osądzanie czyjegoś postępowania i intencji. Jezus nie znosi autorytetu obiektywnego osądu moralnego. Przecież w innym miejscu każe nam upominać brata grzeszącego, ale przestrzega przed krytykanstwem i hipokryzją. Tylko Bóg zna serce w pełni. Święty Jakub nawiązuje do tego i napisze: jeden jest prawodawca i sędzia, kimże ty jesteś, żeby sądzić bliźniego? Bardzo obrazowe porównanie belki i drzazgi ukazuje, że nasze własne grzechy i słabości, ogromne jak belka, nie przeszkadzają nam wytykać drobiazgów u innych, które wyolbrzymiamy, choć to może tylko jakaś drzazga. Obłudnik, czyli znów pojawia się motyw hipokryzji. Jezus uczy, samokrytycyzm i poprawa siebie są warunkiem pomagania innym w przemianie swojego życia. W innym tekście powie: sądźcie sprawiedliwie. Więc jest miejsce na rozeznanie dobra i zła, ale zawsze z pokorą i miłością. Niestety bardzo łatwo popadamy w osądzanie. W Kościele panuje nieraz taka atmosfera wzajemnego krytykowania świeccy księży, księża świeckich, wierzący siebie nawzajem. I zamiast świadectwa jedności mamy spory i wytykanie błędów. Dziś w internecie to plaga, łatwo kogoś zlinczować, anonimowo, bez twarzy, schowany za awatarem.
Nawet w rodzinie. Czemu tak trudno dostrzec własny upór, a tak łatwo wytykać współmałżonkowi, swoim dzieciom najmniejsze wady? To pewnego rodzaju pycha. Uważam się za lepszego, więc mogę sądzić. Pęknięcie jest też w naszym sumieniu. Jestem surowy dla innych, żeby odwrócić swoją uwagę od siebie, czyli tu się pojawia wtedy pobłażanie sobie. Co może zmienić tą sytuację? Kluczem jest pokora i miłosierdzie. Świadomość własnych grzechów czyni mnie łagodniejszym. Umiejętność pracy nad sobą pomaga mi w innym spojrzeniu na drugiego człowieka. Wtedy zamiast osądu mogę komuś zaproponować konkretną drogę do przemiany. Pojawiają się czasem w internecie takie memy właśnie z tym podpisem: bądź miłosierny, bądź dobry dla drugiego człowieka, bo nie wiesz, przez jakie piekło drugi człowiek właśnie w tym momencie przechodzi. Jeśli już trzeba stanąć w takiej pozycji, że musimy kogoś ocenić, rób to z troską o dobro drugiego człowieka, nie dla wywyższenia siebie, ale najpierw spójrz w lustro, czy ja nie mam belki wokół. Belka powoduje właśnie tą ślepotę, tą plamę taką martwą w patrzeniu na drugiego człowieka. Dlatego prośmy Ducha Świętego o światło, by dostrzec własne wady, to, co zaślepia nas w patrzeniu na drugiego człowieka. I można dlatego zapytać zaufanej osoby, kogoś, kto nas dobrze zna, czego u siebie nie widzę, a powinienem to poprawić. Taka szczerość pomaga, a o cudzych winach mówić lepiej Bogu na modlitwie, zanim pójdziemy z tym do tej właśnie osoby. Niech nasze wstawiennictwo wtedy przed Bogiem zamienia się na przebaczenie i w perspektywie miłosierdzia możemy iść, dopiero pomóc. I to jest lepsze niż upominanie od razu, niż plotkowanie o tej osobie. Tu możemy zastosować tą złotą zasadę, którą przekazuje nam Jezus. Wszystko, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie. Dlatego, jeśli nie chcesz, żeby ciebie surowo oceniano, bez wnikania w twoje życie, to nie rób tego innym. Raczej szukajmy zrozumienia, zrozumienia sytuacji drugiego człowieka, a nie da się tego zrobić bez stanięcia obok, bez stania się solidarnym z tym człowiekiem, wejścia w jego codzienność. Dlatego starajmy się zrozumieć innych najpierw, zanim będziemy upominać. Dziś zróbmy też rachunek sumienia właśnie z tego, z osądzania innych. Wyłap w ciągu dnia wszystkie sytuacje, gdy w myśli oceniasz kogoś negatywnie. Każdorazowo pomyśl sobie stop, a może ja bym tak samo zrobił w jego sytuacji. I pomódl się za tą osobę w miejsce tej oceny, która się pojawia. Gdy przestajemy się wzajemnie oskarżać, a zaczynamy się wspierać, Kościół staje się bardziej rodziną. Jezus nie kazał rezygnować z braterskiego upomnienia, ale powiedział, jak to robić. Najpierw samemu stanąć w prawdzie przed Bogiem.
I nasz najwyższy sędzia jest jednocześnie Ojcem miłosiernym i Jego wyroki zawsze łączą sprawiedliwość z miłością, z miłosierdziem. Patrzmy Jego oczami z miłością, wtedy zobaczymy wyraźniej i pomożemy bratu usunąć drzazgę nie przez potępienie, ale przez delikatną pomoc. A może się okazać, że gdy wyjmiemy belkę pychy ze swojego oka i ta drzazga u brata wcale nie okaże się tak wielka i tak poważna, by warta była hałasu. Duchu Święty, Boże żywy, daj mi łaskę miłosierdzia w patrzeniu na siebie, abym potrafił pracować nad tym i usuwać z mojego życia to, co mnie zaślepia w patrzeniu na drugiego człowieka. Amen.